W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak odblokować wszystkie style do agenta Jonesiego. Udało mi się rozwiązać wszystkie zadania, które wam chcę dzisiaj pokazać. I jeśli chcecie kolejny poradnik do kolejnych skinów, koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, no i pamiętajcie o moim kodzie Ewela w sklepie. Tak jak możecie zobaczyć, u samej góry mamy aż pięć styli do agenta Jonesiego. A więc w dzisiejszym odcinku odblokujemy całego tego skina. Ja nie mogę doczekać się ostatniego wyzwania. A więc słuchajcie, po pierwsze mamy podstawowego Jonesiego, który dokładnie wygląda w ten sposób. A więc jeśli widzowie chcemy odblokować drugi styl, musimy wykonać sekretne wyzwanie Jonesiego. I zobaczcie, jaki fajny ten styl jest. Tutaj mamy dołożone strzały. Najlepsze, co możemy zrobić, no to oczywiście zacząć to na naparzance. Wam też radzę robić właśnie wszystkie te wyzwania na naparzance, będzie wam dużo łatwiej. Pierwsze wyzwanie Jonesiego znajduje się dokładnie na zalewie zastoju i słuchajcie, trzeba wejść tutaj pod ten niebieski budynek. Także ja tam wchodzę i już szczerze wam powiem, nie mogę się doczekać, aż odblokuję. I zobaczcie, pojawia nam się motylek i ten motylek będzie nas prowadził do y, pewnego miejsca. Także no, dochodzimy tutaj, motylek leci dalej, leci dalej i prawdopodobnie, ej, jeszcze niżej, jeszcze niżej, zobaczmy, zobaczmy. O, zniknął, także musimy przejść tutaj na pewno przez te drzwi, także wchodzimy przez te drzwi i zobaczmy, co my tutaj mamy. Odbierzmy tutaj tego motylka i w ogóle motylek wleciał tutaj do tego urządzenia i tutaj trzeba aktywować klejnot, także no, ja klikam i zobaczcie, uwaga, aktywował się klejnot czerwony, mam nadzieję, że ten gość nie popsuje mi tutaj, ale nie. Także tak, aktywujemy klejnot numer dwa. Ej, co się stało? Coś, coś tutaj, coś tutaj się podziało. Musimy chyba to zrobić szybciej. Musimy aktywować, czekajcie. Aha, dobrze. Czyli chodzi o to, żebyśmy po kolei odblokowywali e, te klejnoty. Zobaczmy, jak to ma być. Także to jest źle, czyli tak, czerwony. Okej. Później zobaczmy na ten, czy on zostanie. Jednak nie. Czyli znowu czerwony, zobaczmy. Aktywujmy tutaj teraz fioletowy, tak jest. I zobaczmy, co dalej. Mam nadzieję, że zielony. No jednak nie, także jeszcze raz. Czerwony, fioletowy, zapamiętajcie to, fioletowy. I tu był bodajże niebieski, ok. I na samym końcu musimy kliknąć na klejnot y, zielony. Także powinniśmy dostać już y, ten styl. Musimy tutaj odebrać jeszcze y, takie coś. I zobaczmy, czy dostaniemy styl. No mam nadzieję, że dostanie. Dokładnie tak. I dostajemy nową stylówkę. Mi udało się odebrać agenta Jonesiego i zobaczcie, wygląda on dokładnie tak. Czyli mamy tutaj te jego strzały. Eee, no pozycja jest dokładnie taka sama, także pierwszy styl do agenta Jonesiego mamy już odblokowany. Teraz zobaczmy, jak wygląda drugi styl i co też musimy zrobić. Zobaczcie, tutaj agent Jonesy traci kawałki garnituru i są ubrane na nim okulary, takie czarne przeciwsłoneczne. Weźmy tego Jonesiego, którego wcześniej odblokowaliśmy, zobaczymy prawie, jak on wygląda w grze. No i znowu Lecimy na naparzankę. Pamiętajcie o tym, że jeśli chcecie odblokować te style, musicie mieć odpowiedni poziom karnetu bojowego. Następne zadanie mamy na rekinie, więc udajemy się właśnie na rekina i tam musimy wykonać różne zadania. Okej, ja już dolatuję do rekina i w tym miejscu dokładnie powinniśmy mieć jakieś hologramy, przy których będziemy wykonywać różne zadania. Zobaczcie, ja już je widzę. Tutaj mamy takie jedno światełko, drugie światełko, trzecie światełko. Najważniejsze jest to, że na naparzance mamy macy, więc mamy czym budować w razie czego. I zobaczmy, tutaj powinien pojawić się motyl i dokładnie motyl przeleciał, przeleciał dokładnie w tamto miejsce. Trafia tu i tutaj będzie prawdopodobnie na samym końcu, a więc zróbmy to, co mamy zrobić. No kolega, ja ciebie nie będę uderzać, nie bój się. Musimy tutaj po prostu podskoczyć, tak? Uda- tak, udało mi się, chodźmy dalej. Co musimy tutaj zrobić? Co tutaj trzeba? Zobaczmy. Tutaj mamy mieć jakąś strzel... Nie, tutaj po prostu chyba trzeba kucnąć. A więc ja kucam i zobaczmy na ostatnie bodajże zadanie. Co tutaj trzeba będzie zrobić? No tutaj po prostu musimy zatańczyć, więc ja użyję sobie nowego tańca. I zobaczcie, mamy już tutaj ten, ten portalik, taki tego motylka. Zbieramy i prawdopodobnie mamy odblokowany nowy styl do agenta Jonesiego. Dokładnie tak, mamy stylówkę numer dwa, a więc sprawdźmy, jak ona wygląda. Zobaczcie, mamy agenta Jonesiego i mamy agenta Jonesiego w tych okularkach. Mi wydaje się, że są lepsze edycje, a więc lećmy po kolejne zadania. Oczywiście wyposażmy sobie jeszcze tego skina. Pozostały nam jeszcze trzy style. Styl numer dwa oczywiście jest odblokowany. Mega się cieszę i zobaczmy teraz kolejny styl, który możemy odblokować. Także lecimy po kolejny styl z czerwoną opaską. Kolejne zadanie jest dokładnie na miejscówce Predatora. I zobaczcie, tutaj musimy polecieć w odpowiednie miejsce, żeby znaleźć motylka. I jest to bodajże gdzieś pod literką, potwierdzam. O, mamy tutaj motylka i dokładnie ten motylek, zobaczcie, jakbym miał wam go zaznaczyć, to ten motylek jest dokładnie w tym miejscu, czyli można pociągnąć linię prostą pomiędzy tymi, no, od środka na ukos. Także tutaj mamy motylka, no i prawdopodobnie będziemy mieli tutaj kolejne wyzwania. Zobaczmy, co tutaj będziemy musieli zrobić. Okej, no motylku leć. Także ja lecę za motylkiem dalej. Jestem ciekaw, o co chodzi, bo pamiętajcie, że to są anomalie. To może tutaj coś świadczyć o tym, co będzie się działo w sezonie. Co ciekawe, tutaj już nie mamy tych bunkrów yy, Ajoguarców. Chodźmy, na, chodźmy dalej, dobra. Idziemy, idziemy za motylkiem. No jestem ciekaw, co będzie na samym końcu. Dobra, lecę, lecę, lecę. Okej, byczku, dawaj dalej. No i jestem ciekaw, gdzie nas to doprowadzi. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. A co my tu będziemy chodzić po całej miejscówce? Ej, co jest grane? Lecimy za nim. On będzie na nas czekać? O, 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 zaczyna się coś dziać i prawdopodobnie... O, zobaczcie, musimy chyba wykopać. Tak jest, wykopaliśmy to. Tylko, o, myślę, nie mogłem tego użyć, ale dostaliśmy nową stylówę. A więc kolejny styl odblokowany. Wygląda on dokładnie w ten sposób. Tutaj Uzyskaliśmy jakąś zbroję. Okazuje się, że nie poszedłem trochę po kolei, bo nie odblokowałem tego wcześniejszego stylu. Mam nadzieję, że będę go mógł jeszcze odblokować. Także ubierzmy tego najnowszego agenta Jonesiego i wróćmy się, żeby odblokować tego wcześniejszego. Następne zadanie do wykonania, w sumie to wcześniejsze, mamy do wykonania właśnie na kocim kąciku. Swoją drogą bardzo dużo osób z was pisało już dużo wcześniej, że tutaj na tej lokalizacji, o której mówię, że jest to lokalizacja T N T, jest po prostu wyzwanie agenta Jonesiego. Ale ja tutaj chciałbym powiedzieć coś takiego, że to, że ten safe trzeba otworzyć jako agent Jonesy, wydaje mi się, że to jest totalnie odrębna rzecz, że mimo wszystko, że dostaliśmy tutaj taki safe, bardzo możliwe jest to, że ta T N T jednak powróci, była ona w trailerze. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, możecie sprawdzić ten odcinek, który wam wyświetla się w karcie. Także mamy tutaj motylka i ten motylek wleci dokładnie do tego sejfu, także wchodzimy tutaj, otwieramy i tutaj no nie da się tego, tego zebrać w ogóle, no nie, nie da się przez te drzwi, tutaj się nie da, tutaj się nie da, z góry się nie da i co tutaj trzeba zrobić? Trzeba wziąć beczkę i tą beczkę, taką, te, taki, taką beczkę wybuchającą, rzucić nam pod drzwi, także rzucam i czy otworzy się safe? No tak, uchylił się, zobaczcie, uchylił się i jest, coś tam jest, coś tam jest, zaraz sprawdzimy co to, ale weźmy, czemu nie mogę tego podnieść? Halo? Dalej nie mogę tego podnieść. Coś tu nie gra. Czekajcie, chyba musimy rzucić jeszcze raz, także bierzemy drugą beczkę i rzućmy tam, dawać. No, nie strzeliło. O, o! Dobra, <laughs> zamknąłem drzwi. I czy tu się uchyliło jeszcze bardziej? Nie wiem dlaczego, ale dalej nie mogę tego podnieść. Chyba okazuje się, że jeden wybuch to trochę za mało. Polecę tam jeszcze raz i postaram się wrzucić tam trzy beczki na raz. Okej, mamy motylka z powrotem. Otwórzmy sobie tutaj drzwi. Wrzućmy beczkę, postawmy ją tutaj po prostu. Druga. No mam nadzieję, że to chodzi o to, no bo wcześniej nam się tego nie udało zrobić. My sobie to... Okej. Trochę tak bliżej tego. I pro, trochę tak bliżej. Eee... Zróbmy sobie... A, jeszcze jeden raz. Dobra. Okej. Zróbmy tak. I tak. I czy teraz się uda? Mam nadzieję, że tak. Wrzuciliśmy trzy beczki. Otwórzmy sobie to do końca. Dobra, tutaj mamy jeszcze jakieś płomienie. No mam nadzieję, że się uda to zabrać już. I tak jest! Ej, wrzuciłem więcej beczek i się udało to zrobić. Co my tu mamy? Czarno! Otworzyłem safe. Nie no, ja, ja myślę dalej, że T N T na powróci. Zobaczycie, zobaczycie, że tak będzie. Nareszcie udało mi się odblokować agenta Jonesiego z wcześniejszego levela, także odbieramy go i jest on elegancki. I przechodzimy już do ostatniego stylu agenta Jonesiego, który wygląda dokładnie w ten sposób. I dokładnie, żeby odblokować ten styl, musimy mieć siedemdziesiąty szósty level karnetu. Ostatni styl do odblokowania mamy do odblokowania właśnie na piszczącej puszczy, dokładnie na tej mini iglicy. Także lecimy sobie właśnie w to miejsce i ja wam jeszcze raz przypominam, jeśli będziecie robić te zadania, pamiętajcie, żeby robić to na naparzance, ponieważ macie od razu matsy i w sumie mniej osób was wyeliminuje po drodze. Dobra, jesteśmy tutaj przy tej mini iglicy i ja już to zadanie y, kiedyś robiłem, ale robiłem to na customie i tego mi po prostu nie zaliczyło. I dokładnie tak, tutaj mamy motylka, a więc bierzemy sobie tego motylka, siema motylku, lecimy, lecimy za motylkiem dalej.
Okej, siema. Fajnie w ogóle, że on wrócił. Pamiętacie, jak on nam siadł na palcu? <laughs> Na evencie? Lecimy dalej. Lecimy dalej. Okej. I tu gdzieś będzie właśnie do odebrania. Uwaga, uwaga, uwaga. I, i proszę, no myślałem, że nie będzie. Używamy i mamy odblokowany ostatni styl do Jonesiego. Zobaczcie, udało mi się odblokować ostatni styl, ale dostałem jeszcze coś takiego. To jest dokładnie ikona sztandaru. Jeśli odblokujemy ostatni styl, dostajemy właśnie ikonę sztandaru, więc odbieramy to i zobaczcie, mamy odblokowane wszystkie style, każdy po kolei mogę wam teraz pokazać. Mega się z tego cieszę, bo bardzo lubię agenta Jonesiego i moje dwa ulubione style to jest dokładnie w tej opasce oraz ostatni styl do niego.